Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek, kolejne gotowanie. Co tym razem? Tym razem zapiekane ziemniaki z pieczarką, z cebulą, z curry. W jednym z ostatnich programów w telewizji słyszałem, że pieczarka z curry nie pasuje. Ja mam troszeczkę inne zdanie na ten temat i tak w moim wypadku pokażę się dzisiaj curry z pieczarką. Pod sosem beszamelowym oczywiście. Sos beszamelowy, który jest fantastycznym sosem. Każdy z Was powinien go potrafić zrobić, bo on przybiera różne smaki. Normalnie przygotujemy go, przygotujemy go mdłego. Ja Wam pokażę, jak przygotować go musztardowego. Chodźcie. Idziemy. Oczywiście rondelek, nie patelnia. Zaczynamy od masła. dwadzieścia pięć gram masła. Ja zrobię sos beszamelowy z dodatkiem musztardy. Sos beszamelowy ja kocham, uwielbiam. Uważam, że to jest jeden z najwspanialszych sosów. Eee, można go robić przesmażony z cebulą, musztardowy, pomidorowy, curry, paprykowy. On może mieć różne smaki. Eee, najważniejsza jest zasmażka, czyli na początku grzejemy, roztapiamy masło. Tak. Jak roztopimy masło, w kolejności, kolejną rzeczą, którą dodamy, będzie nasza musztarda, dobra? Tak, masło roztopione. Musimy uważać, żeby się nie spaliło. Widzicie, ono się tylko rozpuszcza. Jak się rozpuściło, nie spaliło te masełko. Teraz do takiego masła dodajemy nasz smak. W moim przypadku będzie to musztarda. Przesmażam. Sypuję dwadzieścia pięć gram mąki pszennej. Mieszam. Zaczyna mi się robić zasmażka. I teraz jest najważniejszy krok. Bardzo częstym błędem jest, że od razu wlewa się płyn. W moim przypadku dzisiaj to będzie mleko. Może być bulion, może być bisk, może być jakiś wywar z ryby, cokolwiek chcecie. Zasmażka nam zagęści. Ale największym błędem jest, że za szybko wlewamy nasz płyn. Ja muszę chwilę poczekać, żeby moja zasmażka się przesmażyła odrobinę, żeby pozbyć się smaku mąki. Nie chcę mieć smaku mąki w mojej zasmażce. I to smażenie, zobaczcie, widzicie? To smażenie powoduje, że ja się tego smaku pozbędę. Zostanie mi smak, smak tylko musztardy w moim garnku. Takim sosem beszamelowym będziemy za, e, e, zalewać nasze warzywa. Ok, dobra. Teraz małymi partiami, powolutku. Odrobina mleka lub jakiegoś płynu, który chcecie dodać. Mieszamy.
Zgęstniało, zobaczcie tutaj w środku. Zgęstniało, bo to jest bardzo ważne. Zgęstniało. Widać, jak ładnie zgęstniało. Cały czas trzymię na ogniu i znowu odrobina mleka. I mieszamy. Jeżeli byście robili bardzo dużą ilość beszamelu na krokiety z pięciu litrów mleka, to część mleka grzejemy, część wlewamy na zimno, ale przy takich małych ilościach wystarczy na zimne mleko. Znowu zgęstniało, znowu odrobina mleka. Odkładam. Musimy mieć czas. Nie możemy wlać na raz mleka, bo już tutaj moi studenci raz tak robili. Potem będziemy czekać, a zgęstnieje z godzinę czasu. Zobaczcie, ładnie zgęstniało. Znowu, o, widać jak się zaczyna bulgotać, gotować. Znowu odrobina mleka. Ile mleka? Tak naprawdę musimy się poddać trochę intuicji. Ten beszamel na samym końcu zasypiemy jeszcze serem żółtym tartym, który mi jeszcze został z pizzy. E, także ja go mogę troszeczkę rzadszy zrobić. Jeżeli bym nie chciał dawać sera, e, to robię na bulionie bez dodatku mleka, to wtedy robię go, e, daję, daję o wiele mniej płynu, żeby on był gęściejszy, dobra? Można dać grano padano, można dać mozzarellę, można dać goudę, e, sera koziego, sera wędzonego, takiego jaki macie w waszej lodówce, to co wam zostało, dobra? Znowu podlewam resztę mleka. Tu było gdzieś dwieście mililitrów mleka na dwadzieścia pięć gram masła i dwadzieścia pięć gram mąki pszennej. Wymieszany. Teraz dodaję trochę mojego sera tartego, żółtego, resztę damy na górę. Zaciągamy. Tak. Zdejmujemy na bok. Zobaczcie, gładki sos bez, bez grudek, już się ładnie ciągnie. Świeżo mielony pieprz, oczywiście. Sól morska. O, trzeba damy odrobinę soli. Ok. I nieodzowna przy przyprawach każdego beszamelu gałka muszkatołowa. Tak jest. Mamy sos gotowy. Bierzemy się za nasz farsz. Ziemniaki, które wcześniej gotowałem w mundurkach, pieczarki, które mi jeszcze też zostały w lodówie, kroimy w duże kawałki. Nie ma znaczenia, byle jak. Będziemy dodawać, będziemy je smażyć, dodawać do nich odrobinę curry. Dobra. Tak jest, kroimy. O. Ok. Gdzieś w granicach stu gram pieczarek nam wystarczy. Połówka cebuli. Kroimy w piórka. Jak szybko kroić i jak trzymać nóż? Na naszej pierwszej lekcji e, kulinarnego A B C mieliście okazję zobaczyć. Ona się pokazało wczoraj. Odrobina czosnku. I to są wszystkie nasze składniki. Idziemy po patelnię i grzejemy.
Patelnia zagrzana, e, olej ryżowy oczywiście trafia na patelnię. Dobra. Dobra, nasze pieczarki. Cebula, pieczarki. Zagrzejemy. Oczywiście czekamy, żeby się tłuszcz nagrzał. Nigdy nie wrzucajcie na zimny, na zimną patelnię, żeby produkty nie chłonęły tłuszczu, dobra? Tak jest. Słychać, jak się zaczyna smażyć. Bierzemy nasze pieczarki. Tak jest. Wezmę curry. Tym razem curry przyprawa. Wcześniej w jednym z naszych odcinków e, robiliśmy potrawę curry. Tam już też mówiłem, że przyprawa curry pomieszana z, z produktami to nie jest danie curry. Tak, to ma, to, to jest różnica, ale myślę, że znajdziecie na naszym kanale i zobaczycie. Pieczarki. Tak. Przesmażamy. Pieczarki smażymy na bardzo wysokim ogniu, e, bo to jest jak grzyb, one są jak gąbka, one chłoną, ale też bardzo łatwo przyswajają smaki. Jeżeli byście dali na zimny patelnię na zimnym oleju, to zaraz te pieczarki by wszystko wchłonęły, byłyby ciapkowate, a ja chcę chrupiące, ładne pieczarki. One jeszcze się będą zapiekały w naszym beszamelu. Także dosłownie moment. O, łapią kolor. Curry do pieczarek. Uwaga, ja dodaję curry do pieczarek. Uważam, że smakuje wyśmienicie. Tak. Zobaczcie, piękne pieczarki. Przesmażone dosłownie dwie minuty w patelni. Pamiętajcie, że nie chcemy ich za długo smażyć, bo jak za długo smażycie, one będą za miękkie. One jeszcze będą pracowały w beszamelu, dobra? Bierzemy michę. Przerzucamy je do miski. Tak jest. Idziemy, dodajemy, weźmiemy, pokroimy duże kawałki. Nasze ziemniaki gotowane. Jeżeli wam, wam zostały ziemniaki z dnia poprzedniego z obiadu gotowane, to wtedy możecie śmiało je wykorzystywać do takich zapiekanek. Beszamelem zamiast pieczarek możecie dać jakiekolwiek warzywa macie w waszej lodówie. Ja dzisiaj postanowiłem użyć pieczarki, cebulę. Chociaż byłem na zakupach i jak zobaczycie w misce mojej, okazuje się, że w naszych dyskontach jest bardzo dużo towaru. Mega od groma warzyw. Udało mi się nawet steka kupić z antrykota, który nagrywaliśmy na przedostatnim razie.
Także nie ma tutaj żadnych problemów z towarem. Ok. Wykorzystam też nasze pesto z rzodkiewki, które też robiliśmy na poprzednich, w poprzednim gotowaniu ze stekiem. Zrobiliśmy pesto z, z liści rzodkiewek. Też je wrzucę do naszej michy, żeby wykorzystać. Ok. Znowu mamy. Czyli cały czas wykorzystujemy produkty, które zostają nam z dnia poprzedniego w naszej spiżarni czy w lodówce. Staram się wykorzystywać w stu procentach to, co mi daje moja spiżarnia, ale nie wymyślać dziennie coś nowego i szukać. O. Zobaczcie, curry, pesto, ziemniaki, cebula, czosnek. Voilà. Ziemniaki, przypominam, wcześniej ugotowałem, dwadzieścia minut gotowałem w łupinach. Jeżeli macie w domu ziemniaki, które Wam zostały z dnia poprzedniego z obiadu, jak najbardziej można dodać do środka. Jeżeli zostałoby Wam kurczak z rosołu z niedzieli, jak najbardziej może trafić do środka. Jeżeli macie kawałki szynki, jak najbardziej trafiają do środka. Czyli wszystko, co macie w lodówce, kawałek pieczarki, cukinii, przesmażyć się na patelni. Naczynie żaroodporne przesmarowałem masłem, wykładam moją mieszaniną warzyw z ziemniakami. O, pięknie, pięknie. Zalewamy naszym beszamelem. <laughs> Dzisiaj będzie wyżerka. Możecie potraktować to jako danie główne. Możecie dać kawałki kurczaka przesmażonego do środka. Możecie też potraktować to jako dodatek do dania głównego. Wcale nie musi być to jako danie główne. Oczywiście moje grana padano, którego mam ogromne rezerwy, duże rezerwy u siebie. O, pięknie. Jeszcze odrobina. Dobra. Jeszcze resztę sera posypię. Słuchajcie, przepis na to przygotowałem. Będziecie mieć zaraz w, e, na początku filmiku. Tak przygotowane ziemniaki. Piekarnik rozgrzany dwieście stopni. Wsadzamy na piętnaście do dwudziestu minut, dobra? Efekt zobaczycie już za niedługo. Dobra, moi drodzy. Czas minął, zapiekanka gotowa. Wyciągamy. Hmm. Zobaczcie. dwadzieścia minut plus wykonanie w granicach pół godziny zajęło nam całość. Mamy przepyszną zapiekankę z ziemniaków, z pieczarkami, z curry. To jest bardzo ważne, z curry. Elegancko się zapiekła. E, musi przestygnąć. Porcujemy i jemy.
Trzymajcie się zdrowo, siedźcie w domu, zostań w domu i gotuj. Gotujcie ze mną, piszcie wasze komentarze w niedzielę, w niedzielę albo w sobotę, w sobotę. W każdym razie następne gotowanie pokażą się chinkali na życzenie jednej z naszych pań, która napisała w komentarzu, także ja je przygotuję i kolejne gotowanie będziemy mieć pierożki chinkali. Do zobaczyska.